Dzień dobry, dzień dobry, witam Was serdecznie. Ja nazywam się Beata Redzimska i jestem autorką bloga Moda na Bio i Vademecum Blogera, a dzisiaj taki temat bardzo kluczowy i podstawowy, jeżeli chodzi o organizację czasu, bo, bo właśnie chcielibyśmy wierzyć, że są niezawodne, święte metody, które pozwolą nam zrobić to, co mamy do zrobienia, posunąć się naprzód, przejść na kolejny etap i jest taka jedna, moim zdaniem, niezawodna metoda, która polega na tym, żeby robić swoje, konsekwentnie robić swoje, no i I to jest może taka pozornie niewdzięczna metoda, bo my często musimy robić swoje, często długo, mozolnie, w takim poczuciu, że nie widzimy tego efektów. Coś takiego obserwujemy na przykład ucząc się języka obcego, uczymy się, zakuwamy i wydaje nam się, że no nic, no gdzie tyle się go uczę, ale nie potrafiłabym się dogadać z obcokrajowcem, ale najprawdopodobniej i najczęściej właśnie dlatego, że no po prostu takiej okazji, czy życie nie postawiło nas w takiej sytuacji wymuszającej skoncentrowanie i mobilizację zasobów, które mamy gdzieś tam zmagazynowane w naszym mózgu i po prostu żonglowanie nimi. No ale właśnie ja również podobną zasadę zastosowałam, nałożyłam sobie i konsekwentnie się staram się jej trzymać właśnie prowadząc ten kanał na YouTubie. Nagrywam, staram się sumiennie, konsekwentnie nagrywać kolejne właśnie szydełkowe tutoriale i było nie było, po roku takiej systematycznej, mozolnej pracy, nawet jeżeli każdy kolejny film nie ma jakichś ogromnych, fenomenalnych ilości, fenomenalnej ilości odsłon, to jednak widzę, że po roku, po roku właśnie tworzenia tego kanału na YouTubie udało mi się zgromadzić tutaj, za co jestem ogromnie wdzięczna, dwa tysiące subskrybentów. Wyprodukowałam sporo filmów, nie zawsze one są najlepszej jakości, ale właśnie z ilością, w miarę tworzenia kolejnej ilości pojawia się jakość. Jednocześnie prowadzę drugi kanał na YouTubie, Beata Red, czyli kanał do nauki języka francuskiego, jako że jestem wieloletnią emigrantką i mieszkam we Francji, a więc zapraszam Was również na ten drugi kanał, gdzie no, po długiej przerwie wróciłam do po prostu robienia swojego, czyli robienia tego, co sobie założyłam, no i zobaczyć, co z tego wyjdzie. Ale również taka metoda sprawdza mi się na przykład w na Pinterestie, bo równolegle do tworzenia tutoriali na blogu i na YouTubie ja tworzę piny, które jakby pokazują moją rękodzielniczą twórczość na Pinterestie i po roku takiego w miarę intensywnego działania na Pinterestie właśnie widzę, że piny, które włożyłam rok temu na Pinterest i o których zapomniałam, zapomniałam, że je stworzyłam, myślałam, że po prostu przepadło, czarna dziura, one zaczynają powoli wychodzić, wychodzić w tym sensie, że widzę, że coraz to nowe osoby przypinają u siebie na tablicach. Tutaj chodzi mi konkretnie o piny takie świąteczne, ale ja myślałam, że po prostu gdzieś przepadło, a tymczasem po roku widzę, że ta praca włożona, to, że robiłam swoje, to zaczyna procentować. I właśnie taka niewdzięczna pozornie sytuacja. W zasadzie rok temu wrzucałam piny, wrzucałam grafiki na Pinterest i wydawało mi się, że po prostu no nic, no nikt tego nie ogląda, do nikogo to nie dociera, a tymczasem rok później widzę, że jakby coś się przebudziło, że właśnie wreszcie Pinterest, który jest taką wyszukiwarką wizualnego kontentu, zaczął podsuwać te moje właśnie piny sprzed roku coraz to nowym użytkownikom, co oczywiście jakby zmotywowało mnie do tego, żeby po prostu trzymać się tej zasady i robić swoje, czyli dokładać kolejne piny, nawet jeżeli póki co nie widzę natychmiastowego efektu czy zwrotu z tego działania. No, mam taką nadzieję, że za jakiś czas któryś z tych pinów może właśnie chwyci, ale przede wszystkim robiąc swoje, robiąc konsekwentnie właśnie to, co sobie założyłam, trzymając się planu, czyli po prostu realizując swoje tutoriale, realizując kolejne wpisy na blogu, widzę, że właśnie, może czasami idąc w ilość, ale widzę, że właśnie z tą ilością przychodzi jakość, czyli no, nagrywanie czy mówienie do kamery idzie mi coraz łatwiej. Kolejne stylizacje. Po prostu kiedy patrzę na moje starsze zdjęcia rękodzielnicze, czy właśnie stylizacje wokół moich, mojej rękodzielniczej twórczości, no ja widzę, że zrobiłam pewien progres, że jednak no dzisiaj bym to inaczej rozłożyła, dzisiaj bym to inaczej ogarnęła, czyli widzę, że dokonałam postępu po prostu próbując, robiąc swoje krok po kroku, jednak ten progres jakoś tak niezauważalnie przyszedł i nawet jeżeli na pewnym etapie miałam takie poczucie, że właśnie to jest troszeczkę taka robota głupiego, bo ja nagrywam kolejne tutoriale, robię kolejne piny, przygotowuję kolejne stylizacje i w zasadzie po prostu to gdzieś ginie w sieci, ginie w przepaścistych czy bezkresnych przepaściach internetu. Tymczasem właśnie to, że robię swoje, właśnie po pierwsze uzmysławiam sobie, że robię to coraz lepiej, że jest progres, ale właśnie po jakimś czasie dopiero internet czy takie właśnie narzędzia jak Pinterest wyciągają tą moją twórczość i pokazują coraz to nowym użytkownikom i jakby widzę, że te efekty przychodzą z czasem i wynikają właśnie, czy wynikają z trzymania się tej podstawowej zasady rób swoje konsekwentnie, nawet jeżeli nie widzisz natychmiastowych rezultatów, to one przyjdą, przyjdą w postaci rezultatów, może po jakimś czasie, ale przyjdą przede wszystkim w postaci tego, że to, co robię, robię coraz lepiej, czyli że właśnie z tym, czym wychodziłam do ludzi na YouTubie rok temu, no dzisiaj po prostu robię to troszeczkę lepiej, czuję się swobodniej przed kamerą. Jeżeli chodzi o moje rękodzielnicze umiejętności, to też posunęłam się troszeczkę, troszeczkę wyżej. Udało mi się również opanować technikę wyplatania bransoletek przyjaźni, no i troszeczkę właśnie wyplatania makramy, a więc właśnie to, że robiłam konsekwentnie swoje, po prostu zaczyna dopiero po jakimś czasie przynosić plony, ale ta zasada rób konsekwentnie swoje i nie oczekuj natychmiastowych rezultatów, bardzo fajnie się sprawdza. Dlatego właśnie to jest chyba jedna z podstawowych i czasami niewdzięcznych, ale właśnie po czasie przynoszących efekty zasad rób swoje. Trzeba po prostu zasiać, żeby po jakimś czasie móc zebrać plony, czego Wam serdecznie życzę. No i dziękuję serdecznie za to, że odwiedziliście mój kanał na YouTubie, no i mówię Wam do zobaczenia.